Kościuk, Paściuk, Kozik, Kościuk i Pazik to są też ciekawe przy, przypadki. Raz, że to jest Płock. Jeden ze świadków, to mogę powiedzieć, który był, on nie był chyba, nie pełnił roli koronnego, ale był świadkiem w tej sprawie, ale bardzo ważną rolę. Gdy się dowiedział, że ma być przewieziony z więzienia gdańskiego do więzienia w Płocku, to od razu zaczął zeznawać. Po prostu dostał histerii, trzymał się ściany, krat mówi tylko nie do Płocka, nie? Takie, takie było przerażenie, tak się obawiał tego więzienia płockiego. I teraz wracając właśnie do tych dwóch przypadków. Sprawa, bo każdy myśl jest powszechny i taką przyjął niepotrzebnie całkowicie taki obraz, że to wpadła grupa jakaś, która dokonała tego powieszenia. Nie, bo wiele łatwiej w zakładzie karnym doprowa- do, doprowadzić kogoś albo zmusić. Kościuk brał na przykład y, psychotropy. I przez kilka ostatnich czasów, przez dwa tygodnie przedtem, żadnego lekarstwa nie brał, znaleziono lekarstwo u niego, czyli ta depresja postępowała. Obok był y, przestępca, który był, miał nawet chyba określenie takie dosyć wściekły, czy jakoś tak, nie, już nie pamiętam, taki szalony, szalony, który go cały czas pastwił się nad nim. Więc doprowadzono go do tego stanu, że on się bał nawet iść się i myć pod prysznic. Była ta atmosfera taka wokół niego spowodowana. I coś ciekawe, służba więzienna nie zareagowała, mimo że on był przez dwa czy przez trzy tygodnie, nie wychodził na, na spacer ani pod prysznic, nie? No to wyobrażam sobie, jak to, jak to musiało wyglądać. Przy Paziku natomiast było też tak dziwnie, że jak on powiesił się, przepraszam, że o tych szczegółach opowiadam, to zawsze służba więzienna wie, że powinna się przeciąć. Przecina się tą pętlę. A tutaj jeszcze, bo szybko przyjechał pogotowie, strażnik rozsupływowywał.
Czyli co to mogło oznaczać?
Że było przyzwolenie w więzieniu na to, żeby panowie odeszli z tego świata. Dlaczego? To już muszą sobie, powinny inne organy sobie to wyjaśnić.
To był program Kulisy spraw. Produkcja Martyna Jasińska.